Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji maszynki do strzyżenia włosów, do strzyżenia brody. Jest to maszynka marki EVOREI. Marka ta należy do polskiego producenta firmy xblitz, którą myślę bardzo dobrze znacie. Model tej maszynki to jest Razor Pro. No i dzisiaj sobie sprawdzimy, jak ta maszynka została wykonana, jakie posiada funkcje. Zobaczymy, co znajduje się w tym zestawie. Myślę, że jest to ciekawe rozwiązanie. Co prawda mamy teraz już nieco lepszy dostęp do zakładów fryzjerskich niż na początku pandemii, natomiast takie urządzenie w domu, no myślę, że na pewno się przyda, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o stylizację brody, więc zapraszam do dzisiejszej recenzji. Na początek oczywiście sprawdzimy sobie, co otrzymujemy w tym dość ciekawie wyglądającym opakowaniu. No i zobaczmy. Ok, jak widzicie, jest instrukcja obsługi. Tutaj sobie za chwileczkę dokładnie ją będziemy chcieli zobaczyć, poznać funkcję i też specyfikację techniczną tej maszynki. Co ponadto, mamy tutaj, widzę, zasilacz. Zasilacz, który pewno będzie nam potrzebny do stacji ładującej tą maszynkę. No i tutaj, jak widzicie, też niezłe rozwiązanie, ponieważ ładowanie bezprzewodowe. No i ok, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy oczywiście samą maszynkę. Ona tutaj jeszcze dodatkowo jest zapakowana w taką folię. Dość ciężka, masywna, metalowa obudowa. Zapowiada się bardzo dobrze. Na razie sobie ją tutaj połóżmy w tej stacji ładującej. Co ponadto? Mamy tutaj, jak widzicie, cztery tutaj nakładki do strzyżenia, cztery różne długości. Te długości są opisane tutaj na każdej tej nakładce. Ta jest 3 mm, następnie mamy 9 mm, ta najdłuższa to jest 12 i jeszcze tutaj taka pośrednia 6 mm. Tak więc cztery długości strzyżenia, jeżeli chodzi o strzyżenie włosów. Czy coś jeszcze mamy w zestawie? Mamy taki pędzelek do czyszczenia samej maszynki oraz z tego, co widzę, jest też olej do smarowania noży w tej maszynce. No i to jest też dość ważna informacja, to sobie sprawdzimy jeszcze w instrukcji obsługi, jak często trzeba będzie te noże smarować, żeby ta maszynka odpowiednio nam działała. To sobie też za chwileczkę sprawdzimy już w instrukcji obsługi. Jak widzicie, to jest cała zawartość zestawu. No myślę, że nieźle to wygląda, szczególnie, że cena tej maszynki to jest w granicach 140 zł, czyli nie jest to jakieś specjalnie drogie urządzenie.
Natomiast no jak ono tutaj zostało wykonane. Wróćmy sobie do naszej maszynki. Pod względem designu, jak widzicie, prezentuje się, myślę, że nieźle. Tak jak wspominałem, metalowa konstrukcja, ciężka, dobrze leży w dłoni, więc mamy tutaj dobre prowadzenie tej maszynki, jeżeli chodzi o strzyżenie. Od spodu mamy tutaj ładowanie tej maszynki i widzę, że możemy tą maszynkę ładować na dwa sposoby, czyli korzystamy z tej stacji dokującej, czyli wystarczy ją po prostu postawić w tej stacji, jeżeli oczywiście mamy podłączone do niej zasilanie, wpiąć do gniazdka i maszynka się nam będzie ładować. Natomiast możemy też bezpośrednio tą wtyczkę z ładowarki wpiąć do maszynki, no i też w ten sposób sobie ją naładować. Czas ładowania baterii zaraz sobie sprawdzimy w instrukcji obsługi, więc o tym Wam też powiem. Natomiast teraz zobaczmy, jak została ona wykonana. Tym, na co warto zwrócić uwagę w przypadku maszynki EVOREI, to jest zastosowano tutaj dwa rodzaje ostrz. To ostrze stałe nieruchome jest wykonane ze stali pokrytej tytanem, natomiast to ostrze ruchome jest ostrzem ceramicznym. Zapewnia nam to bardzo długie działanie maszynki przy pełnej tej ostrości, czyli nie musimy jej ostrzyć, ona będzie tutaj przez długi czas tam świetnie działała. Jedyny warunek to jest taki, żeby ją regularnie czyścić i regularnie przed każdym strzyżeniem oliwić za pomocą właśnie dołączonego tutaj tego oleju. O tym Wam jeszcze za chwileczkę powiem. Natomiast tak, jeżeli chcemy tutaj sobie zobaczyć, jak to wygląda od środka, jak widzicie, tutaj jest klasyczny mechanizm znany tutaj z innych tego typu maszynek. No i mamy tutaj te nasze ostrza, ostrze ceramiczne tutaj jak widzicie oraz to ostrze stalowe pokryte tytanem na zewnątrz. I za chwileczkę Wam pokażę w instrukcji obsługi, gdzie powinniśmy tutaj oliwić te ostrza, w którym miejscu, żeby ta maszynka jak najdłużej nam podziałała. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o ostrza. Teraz zobaczmy sobie pozostałe elementy. Mamy przycisk Power, który nam uruchamia maszynkę. I zobaczcie, ona działa w dwóch trybach prędkości. Pierwsze naciśnięcie działa tak i przyspieszamy do trybu drugiego, czyli mamy dwie tutaj prędkości działania. Myślę, że może być to przydatne. Teraz druga rzecz, zobaczcie, mamy tutaj w tej maszynce regulację długości strzyżenia, tutaj przycinania za pomocą tutaj tych noży, bez stosowania tych oczywiście końcówek do strzyżenia. To jest głównie jeżeli chodzi nam o golenie, przycinanie brody. I możemy tutaj minimalnie ustawić 0,8 mm, czyli możemy praktycznie na 0 tutaj zgolić brodę za pomocą właśnie tego ustawienia. Zobaczcie, te noże nam teraz się ustawiły tutaj bardzo blisko siebie. Następnie mamy tutaj regulację, tu będzie prawdopodobnie jakieś około 1 mm, może coś ponad milimetr. Następnie 1,4 mm, I tutaj będzie jakieś 1,7 mm i 2 mm. Zobaczcie, przy 2 mm te noże zostały tutaj dość mocno już od siebie odsunięte. Tak więc tak wygląda ta regulacja długości za pomocą wbudowanego tego tutaj mechanizmu. Myślę, że to jest też świetne rozwiązanie i pozwala nam bardzo łatwo, bardzo szybko dopasować długość, właśnie szczególnie przy strzyżeniu brody. Tyle jeżeli chodzi o tą budowę, konstrukcję. Teraz może na chwilę zobaczmy sobie jeszcze na instrukcję obsługi to, co Wam chciałem powiedzieć odnośnie specyfikacji technicznej. To tak, ładowanie tej naszej maszynki to jest około 3 godzin i taka maszynka po pełnym naładowaniu pozwala nam na około 4 godziny pracy bezprzewodowej. Świetny wynik, myślę, że kilka, kilkanaście razy jesteście sobie w stanie wymodelować brodę czy też ostrzyc włosy za pomocą właśnie tej maszynki bez konieczności jej ciągłego ładowania. Więc myślę, że duża wydajność baterii. Mamy tutaj na maszynce też diodę, która nas będzie informowała o niskim poziomie baterii, wówczas zaświeci się na kolor czerwony. Podczas ładowania ona będzie miała kolor biały migający, natomiast jeżeli przestanie migać, będzie świeciła tylko na kolor biały, no to będziemy już mogli przejść do pracy, do strzyżenia czy też modelowania brody za pomocą tego urządzenia. I to jest właśnie to, co chciałem Wam pokazać. Natomiast druga rzecz to jest tutaj ta informacja, że przed każdym użyciem tego urządzenia, tej maszynki, należy ją właśnie oliwić za pomocą tego dołączonego oleju i oliwimy tutaj w tych 5 miejscach na nożach, które są wskazane tutaj, jak widzicie, w tej instrukcji obsługi. I to jest taka bardzo istotna informacja, ponieważ no, jeżeli nie będziemy tego smarować, no to te noże mogą ulec nam uszkodzeniu lub też maszynka może się gdzieś nam tutaj przegrzewać, czy coś się z nią dziać. Tyle odnośnie budowy, wykonania tej maszynki. Oczywiście nie będę Wam teraz pokazywał tutaj jakichś testów na żywo, natomiast sobie za chwileczkę sprawdzę, jak ta maszynka się spisuje i oczywiście dam Wam znać w podsumowaniu, jakie są moje wrażenia z użytkowania właśnie tego urządzenia, tej maszynki do strzyżenia. No dobrze, wracam do Was już po pierwszych testach maszynki EVOREI Razor Pro. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę maszynka spisuje się bardzo dobrze, przynajmniej jak na razie. Chciałem Wam pokazać przy okazji tą stację ładującą podłączoną już do zasilania. Jak widać, tutaj dołem świeci nam się taki niebieski okrąg, bardzo fajnie to wygląda. Sama maszynka też, jak widzicie, w tym momencie się ładuje, to co Wam wspominałem, świeci się tutaj ta czerwona dioda w przycisku Power, czyli mamy ładowanie maszynki.
Oczywiście, jeżeli sobie ją wyjmiemy, no to ta dioda nam tutaj gaśnie. Natomiast podstawka, jeżeli jest podłączona do zasilania, cały czas nam się tutaj bardzo fajnie tutaj świeci, jest podświetlona. Bardzo łatwe to ładowanie, więc tutaj jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o samo strzyżenie, jak widzicie, mam tutaj założoną jedną z nakładek. Nakładki tutaj się nasuwa na tą maszynkę. Powiem Wam, że jestem przyzwyczajony do maszynek Philipsa, gdzie jest ta nakładka jedna, ona jest regulowana na różne tutaj długości. To rozwiązanie jest nieco prostsze, może nie tak komfortowe jak w przypadku właśnie tamtych maszynek, natomiast powiem Wam, że sprawdza się też całkiem nieźle. Oczywiście, jeżeli te cztery długości nakładek, które mamy w zestawie, Wam wystarczają i nie potrzebujecie tu jakichś innych długości pośrednich. Sam demontaż też bardzo prosty, więc ogólnie jest to prosty system. Strzyżenie za pomocą tej nakładki też jest całkiem niezłe. Ta nakładka dość gładko przesuwa się po skórze, więc nie ma tutaj z tym jakichś problemów. Natomiast bardzo fajnie sprawdza się właśnie to przycinanie brody, o którym Wam wspominałem, za pomocą tej regulacji długości, która jest na rączce maszynki. Bardzo łatwo możecie sobie wyregulować tutaj odpowiednią długość. Też bardzo dobrze wykonany ten nóż stały z tej stali pokrytej tytanem, ponieważ bardzo gładko tutaj się porusza po skórze twarzy i możecie bardzo łatwo, dokładnie tutaj wymodelować brodę, więc to jest też, myślę, duży atut, jeżeli chodzi o Razor Pro. Ogólnie maszynkę oceniam bardzo pozytywnie. Myślę, że w cenie około 140 zł jest to na pewno produkt warty uwagi. No i myślę, że warto się nim zainteresować. Jeżeli mamy wskazać jakieś minusy, to chyba jedynie tą konieczność częstego oliwienia tych noży. No ale ma to oczywiście wpływ na samo urządzenie, na jego żywotność i też działanie, więc myślę, że jest to minus jak najbardziej do zaakceptowania. Z mojej strony na dzisiaj to było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę o subskrypcję kanału, łapkę w górę i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale Smart-Test. Cześć!